Osiemnasta uliczka Tradycji i tym razem przenosimy się do międzywojnia. Ciekawy, barwny okres, bardzo charakterystyczny dla Resursy, uliczka wyjątkowa ze względów różnych. Postanowiliśmy tym razem zwizytować radomski rynek. Lata dwudzieste to oczywiście te niecodzienne spotkania z bardzo znanymi osobami. To taki czas, kiedy Radom odwiedzało wiele powszechnie znanych, popularnych osób. Dziś nazwalibyśmy ich celebrytami, ale dla nas oczywiście najważniejsze są spotkania z państwem, rozmowy i dzień, który możemy poświęcić na to, żeby pokazać państwu urodę lat dwudziestych Radomia.
Dzień dobry Państwu. W dniu dzisiejszym na ulicy Tradycji prezentujemy umundurowanie Policji Państwowej, specjalistyczne wyposażenie w zakresie środków przymusu bezpośredniego oraz mały hit, pamiątki związane z policją francuską.
Jesteśmy w pracowni malarskiej artysty Kosaka. Tu można zobaczyć proces powstania obrazu.
Nazywamy się Grupa Rekonstrukcji Historycznej Bluszcz. Podczas tegorocznej uliczek, Uliczki Tradycji e, chciałyśmy zaprezentować Państwu modę z dwudziestolecia międzywojennego. Nie tylko modę codzienną, e, uliczną, ale również modę sportową i rekreacyjną.
Jesteśmy w kasynie, która jest mieszanką sopockiego kasyna z prawdziwego zdarzenia, kasyna kulturalnego z Krakowa z odrobiną współczesności. Mamy tutaj bilard, mamy blackjacka, mamy ruletkę, brydża oraz gry planszówkowe.
Uliczka Tradycji to wehikuł czasu i przestrzeni, który nie może się obyć bez najlepszej muzyki. Za moimi plecami Nicponie, a podczas tegorocznej uliczki wystąpi też warszawskie Combo Taneczne.